Motocykle z sezonu na sezon kosztują coraz więcej, a w ostatnich latach jest to jakby no szczególnie zauważalne, bo cenniki potrafią zmieniać się kilka razy w ciągu jednego sezonu. Żeby kupić dużego, mocnego i dobrze wyposażonego turystyka, trzeba wydać niekiedy nawet sto tysięcy złotych. Nadal można jednak znaleźć motocykle, które dadzą nam taki akceptowalny w turystyce komfort, sensowne wyposażenie, całkiem fajną dynamikę, zachowując nadal całkiem rozsądną cenę. O jednym z takich motocykli opowiem Wam właśnie dzisiaj. Cześć, ja jestem Maciek, a dzisiaj na kanale Testy Motocyklowe mam dla Was nowego Triumpha Tigera Sport sześćset sześćdziesiąt. Niech nie zmyli Was czasami ten dopisek sport w nazwie, bo Triumph zresztą jak kilku innych producentów samochodów czy motocykli chętnie dodaje ten przyrostek swoim produktom, lecz nie oznacza on w tym przypadku czegoś lepszego, czegoś bardziej sportowego, lecz wręcz przeciwnie. Podobnie jak w przypadku Tigera Sport osiemset pięćdziesiąt, oznacza on nieco tańszy, nieco niższy model i nieco słabiej wyposażony. I dokładnie tak samo jest w przypadku Tigera sześćset sześćdziesiąt. Producent więc na starcie klasyfikuje już go nieco niżej i daje znać odbiorcy, że ma on do czynienia z nieco gorzej wyposażonym i nieco tańszym motocyklem. Czy jest to wada? No myślę, że nie, bo zwyczajnie taki nieco taniej wykonany motocykl z nieco słabszym wyposażeniem producent jest nam w stanie zaoferować w zdecydowanie lepszej cenie. Silnik, jaki tutaj znajdziemy, to trzy cylindry w rzędzie o pojemności sześćset sześćdziesiąt centymetrów sześciennych, osiąga maksymalnie osiemdziesiąt jeden koni mechanicznych i sześćdziesiąt cztery niutonometry. Silnik pracuje gładko, przyjemnie, nie jest głośny, nie zauważyłem jakichś uciążliwych wibracji. Jeśli chodzi o osiągi, powiedziałbym, że są no, wystarczające, to znaczy wystarczające do takiej spokojnej turystyki, do komfortowej jazdy na trasie z prędkościami rzędu sto dwadzieścia sto trzydzieści na godzinę. Natomiast nie znajdziemy tutaj jakichś ponadprzeciętnych emocji. Jeśli ktoś jeździł już motocyklami turystycznymi o mocach nawet stu czy stu dwudziestu koni mechanicznych, no jakoś specjalnie nie polubi się z tą dynamiką Tigera, ponieważ no, zarówno ta dynamika czy pozycja na tym motocyklu będzie przypominać mu raczej motocykle o pojemności powiedzmy dwieście pięćdziesiąt, na których kiedyś uczyliśmy się jeździć, niż takie duże, dynamiczne i nowoczesne turystyki, jakie znamy dzisiaj.
Jeśli wspomniałem już o pozycji, trzeba przyznać, że motocykl robi wrażenie takiego naprawdę małego, niewielkiego. Początkowo przy moim wzroście metr siedemdziesiąt sześć czułem się jak na motocyklu zupełnie małym. Ciężko mi było wyobrazić sobie, jak mogę wygodnie spędzić na nim najbliższe godziny. Jednak jest to chyba takie złudzenie, ponieważ pamiętam, podobnie miałem jeżdżąc Tracerem siedemset. Efekt będzie taki, że pewnie osoby powyżej metra osiemdziesiąt pięć nie znajdą sobie wygodnej pozycji na tym motocyklu. Będzie on raczej przeznaczony dla osób niższych, jednak przy moim wzroście okazuje się, że potrafi być naprawdę wygodnie. Można zająć sensowną pozycję, mieć całkiem fajną osłonę przed wiatrem, lecz dla osób, które no nie lubią czuć zbyt dużo uderzeń powietrza na swoim kasku, radziłbym się rozejrzeć za jakąś większą szybą. Dla mnie ta jest ok, ma możliwość regulacji i przy tym wyższym położeniu, no i tak większość powietrza lądowała na moim kasku. Mi to nie przeszkadza, lecz wiem, że są turyści motocyklowi, którzy nie wyobrażają sobie jazdy w taki sposób przez dłuższy czas. Zawieszenie, ono także okazuje się całkiem komfortowe. Powiedziałbym nawet, że jest ponadprzeciętnie komfortowe jak na ten segment. Sygnowane przez Showa, posiada całkiem duże skoki jak na tego typu sprzęt, bo przód i tył mamy tutaj po sto pięćdziesiąt milimetrów, a tak dla porównania Tracer siedemset to około sto dwadzieścia do stu trzydziestu milimetrów, natomiast większe motocykle Adventure to około sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu milimetrów. Wychodzi więc na to, że pod względem jakości tłumienia i skoku zawieszenia Tiger sześćset sześćdziesiąt stoi gdzieś pomiędzy swoim segmentem a segmentem Adventure. I myślę, że to właśnie z tego stosunkowo dużego skoku może wynikać komfort, jaki nam daje to zawieszenie, ponieważ no, jakieś niewielkie nierówności, poprzeczne kolejny czy łaty na asfalcie no, nie są jakoś przesadnie odczuwalne, nie są nas w stanie wybić z rytmu jazdy. To zawieszenie jest także wystarczająco precyzyjne jak na tą moc, jak na te osiągi i uważam, że jeśli ktoś uzna, że Tiger sześćset sześćdziesiąt to jest dobry motocykl dla niego i ta dynamika spełnia jego oczekiwania, myślę, że taki motocyklista nie powinien narzekać na precyzję tego zawieszenia. W tylnym zawieszeniu mamy także pokrętło do regulacji napięcia wstępnego. Jest to fajna opcja, ponieważ no, w tym segmencie mało kto daje nam taką możliwość. Jeszcze w kwestii komfortu uważam, że tutaj nieco wygody odbiera nam ta kanapa. Tak jak mówiłem wcześniej, przy moim wzroście nie ma problemu, żeby tutaj zająć wygodną pozycję, lecz po pewnym czasie okazuje się, że kanapa mogłaby być nieco wygodniejsza. No i z tym tutaj zestawem no nie ma co liczyć na takie wygodne przeloty od tankowania do tankowania. A przy zbiorniku o pojemności siedemnastu litrów i spalaniu na poziomie niewiele ponad cztery litry jesteśmy tym motocyklem zrobić w stanie w trasie od tankowania do tankowania nawet około czterystu kilometrów.
Nie da się ukryć, że ten nowy model od Triumpha to jest taka wprost odpowiedź na Tracera siedemset od Yamahy, czyli motocykl, który przez lata wyrobił sobie dość mocną pozycję na rynku i znalazł taką swoją lukę w tym segmencie motocykli turystycznych. To motocykle dla osób, które chcą mieć fajnie wyglądający, taki świeży sprzęt, przyzwoitą dynamikę, nie zależy im na najnowocześniejszych technologiach, dużym komforcie czy jakimś bogatym wyposażeniu i są w stanie te braki wybaczyć głównie ze względu na to, że motocykle rekompensują to stosunkowo niską ceną. Trzeba też jednak przyznać, że nowy Tiger Sport sześćset sześćdziesiąt pod względem wyposażenia oferuje no, nam jednak nieco więcej niż konkurencja od Yamahy. I taką główną różnicą jest kontrola trakcji, bo ją tutaj w Tigerze mamy i ma ona takie dwa ustawienia. Pierwsze takie standardowe, drugie to ustawienie na deszcz, gdzie ta elektronika działa szybciej, ona nieco szybciej zaczyna odcinać nam moc. To oczywiście taki podstawowy system i w zależności od wybranego trybu mam wrażenie, że także zmienia się nieco reakcja na manetkę gazu. Wyświetlacz taki raczej podstawowy, lecz jest czytelny, pokazuje nam wszystkie podstawowe dane. Mamy także tutaj taki podstawowy komputer pokładowy. Jeśli chodzi o cenę, to na ten sezon Tiger sześćset sześćdziesiąt wyceniony jest na czterdzieści trzy tysiące pięćset złotych. Jego największa konkurencja, czyli Yamaha Tracer siedem, będzie nieco tańsza, bo w to w tym sezonie czterdzieści dwa tysiące. Z takich podobnych motocykli wskazałbym choćby Versysa sześćset pięćdziesiąt czy V-Stroma sześćset pięćdziesiąt. Te motocykle będą cenowo podobne, Suzuki będzie nawet nieco tańsze, lecz też jakby konstrukcyjnie nieco starsze. Da-, te motocykle dadzą nam nieco lepszy komfort, będą nieco większe, takie lepiej, lepsze do turystyki, natomiast będą też chyba nieco mniej uniwersalne i nieco mniej dynamiczne od Tracera czy Tigera sześćset sześćdziesiąt. Fajną opcją w tym segmencie w podobnych pieniądzach będzie moim zdaniem też B M W F siedemset pięćdziesiąt G S. Tam cena zaczyna się od około czterdziestu pięciu tysięcy złotych. Dynamika będzie podobna, komfort będzie chyba nieco większy, no jednak w B M W cena będzie też wyższa, bo gdy dobierzemy sobie kilka opcji z wyposażenia, tam cena bez kłopotu rośnie już do pięćdziesięciu czy nawet pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Będziemy jednak za te pieniądze mieli zdecydowanie, tak jak mówiłem, lepszy komfort i lepsze, takie nowocześniejsze wyposażenie niż to, co da, znajdziemy tutaj w Triumfie.
Dla kogo więc jest nowy Tiger sześćset sześćdziesiąt? Myślę, że on fajnie sprawdzi się dla osób, które no dopiero zaczynają swoją przygodę z motocyklami, mają jakieś doświadczenie w jeździe na motocyklach sto dwadzieścia pięć, chcą się przesiąść na jakiś większy motocykl, motocykl turystyczny. Ten sprzęt nie powinien ich jakoś onieśmielić swoją mocą. Mamy tutaj takie podstawowe systemy bezpieczeństwa, które gdzieś tam będą nad nami czuwać. Poza tym te jego gabaryty, ta jego masa, jak na motocykle turystyczne, są no, stosunkowo nieduże, więc to też są takie cechy, które powinny początkującym motocyklistom pozwolić się czuć zdecydowanie pewniej. Myślę też, że ci, którzy już jeździli wcześniej różnymi motocyklami, a dzisiaj szukają takiego uniwersalnego turystyka, także do jazdy na co dzień i nie zależy im na jakiejś ponadprzeciętnej dynamice, a dodatkowo chcieliby motocykl nowy, m-, który nie będzie kosztował majątku, no myślę, że Tiger także powinien spełnić ich oczekiwania. Jestem też ciekaw, jak Wam podoba się nowy Tiger Sport sześćset sześćdziesiąt, czy może mieliście już okazję na nim jeździć. Jestem chętny Waszej opinii na temat tego motocykla, dlatego zachęcam Was do dyskusji w komentarzach.